Cześć, tu Wenito. Nie uwierzysz, co właśnie odkryłem w najnowszym odcinku Wojana. To może totalnie zmienić wszystko, co wiemy o nowym Noobku z Wojanowic. Noobek to jedna z najbardziej tajemniczych postaci na Wojanowicach. Gracze mogą go wynająć za 64 dirta, ale nikt nie wiedział, kto go gra. Fani zgadywali. Wojan? Ptyś? Sztuczna inteligencja? Ale teraz mam coś więcej niż teorię. W jednym z najnowszych odcinków Wojan pokazywał, jak pobiera aplikację Mapy na swoim nowym iPhone'ie. Brzmi normalnie, prawda? Ale zaraz potem uruchomił Minecrafta. I wtedy stało się to. Na ekranie pojawił się nick. Aureoks. To nie jest przypadek. To jego konto. To jego Minecraft. To Noobek. Aureoks już kiedyś pojawił się na Wojanowicach w roli Noobka w jednym ze swoich filmów. Ale teraz mamy potwierdzenie z samego kanału Wojana. Czy to przypadkowy błąd w montażu? Czy może Wojan specjalnie zostawił ten ślad? A może to ukryta wiadomość dla fanów? Wszystko wskazuje na to, że Aureoks to nowy Noobek z Wojanowic. Moim zdaniem sprawa jest jasna, ale chcę znać twoje zdanie. Czy naprawdę to on? Czy może to zmyłka? Napisz w komentarzu, bo ta sprawa jest mega cieka. A jeśli chcesz więcej teorii, śledztw i moją drogę do dołączenia na Wojanowice, daj suba i zostaw łapkę. To dopiero początek. Tu Wenito. Dzięki, że oglądałeś. Widzimy się w kolejnym filmie. Może już jako gracz Wojanowic. Ice.